Kiedy wojna zapukała do drzwi sąsiada, przypomniałem sobie pewną przypowieść. Dwie osoby postanowiły zbudować dom. Pierwsza osoba budowała go na skale, a druga na piasku. Kiedy budowa została ukończona, sąsiedzi z podziwem patrzyli na przepiękne domy. Były naprawdę wspaniałe. Duma rozpierała właścicieli. Pewnego wieczoru nadeszła potężna burza. Spadł deszcz ulewny, wezbrały rzeki, powiały wiatry i uderzyły na oba domy. Z dwóch domów został tylko jeden. Ten piękny dom, postawiony na piasku, nie przetrwał tej nocy. Na pierwszy rzut oka te domy były podobne. Jednak różnica tkwiła w fundamentach. Ta historia zapisana jest w Biblii, w Ewangelii Mateusza. Kryje w sobie wiele cennych myśli. Z tej historii uczę się, że każdy z nas jest budowniczym i każdy z nas jest narażony na różne kryzysowe sytuacje. Jak wychodzić z takich sytuacji? Opowiadałem niedawno na jednym z filmów. Możesz cofnąć się na kanale YouTube i posłuchać, jeżeli jesteś w bardzo trudnej sytuacji, jak z niej można wyjść, jakie ja mam na to sposoby. Bo ogólnie nie jesteśmy wolni od kryzysów, ale mamy wpływ na to, jak przez nie przechodzić. Uczę się sam, że na kryzysowe sytuacje przygotowuję się zanim nastaną, a nie w trakcie. Jeżeli więc zbudowałeś swój dom na piasku, to podczas sztormu i wezbranego morza jest za późno na zmianę fundamentów. To, w jaki sposób przetrwasz sytuacje kryzysowe, zależy od Twoich decyzji, które podejmujesz dzisiaj. To Ty decydujesz, jaki jest Twój fundament. Czy jest mocny i trwały, czy też słaby i chwiejny. Buduj dzisiaj mocny fundament. Stawiaj swój dom na skale. Dbaj o swoje wartości. Rozwijaj w sobie dobre cechy charakteru. Pracuj nad tymi kiepskimi. Ale stale się rozwijaj. Podnoś się po porażkach i idź dalej. Nie poddawaj się. I pamiętaj, zawsze jest jakieś rozwiązanie, bo jest Bóg, który nad wszystkim czuwa. Jeśli dotarłeś do końca, zostaw po sobie ślad. Napisz coś w komentarzu. Zasubskrybuj kanał. Zaznacz dzwoneczek. Dziękuję Ci serdecznie. Wojciech Orzechowski.